Ho, ho, ho! Kto tutaj był grzeczny, ja się pytam. A ty, ty byłaś grzeczna, byłeś! Wyrzucam tą rózgę, a dla grzecznych dzieci coś mam fajnego! Nowa podkładka Smilandia! A tutaj mamy czapkę renifera z rogami! Jeszcze do tego dwie pocztówki! Jedna Wesołych Świąt i druga Smilandia! Oraz nowe skarpetki Shiba! Oj, będzie wam ciepło w stópki! Jeszcze rękawiczki Smileslow Team! To teraz wam będzie ciepło w paluszki! Jeszcze największe kot Smilandia! To nowy kot Smileslowa i całej ekipy! Ale mięciusi, mięciusi, mięciusi. Te wszystkie rzeczy znajdziesz na sklepie smileslow kropka p l, link w opisie.
I dziewczyny, mamy to! Choinka gotowa! Piękna, czeka na świętego
Jest przepiękna!
Ale cudowna.
Mikołaja! Let's go! Daliśmy radę! Przygotowaliśmy razem wspólnie właśnie taką piękną, elegancką choinkę, ale zaraz, tam leci święty Mikołaj!
O, widzę, widzę!
Wow! Woohoo!
Wow, i renifery są!
Zbliża się! To on prawdziwy święty Mikołaj, święty Mikołaj!
Z Rudolfem!
Ej, przygotujmy jeszcze prezenty! Dajmy tutaj więcej prezentów, musimy je nastawić! Ale śnieg napadał, mnóstwo śniegu, święta się zbliżają, będą niesamowite prezenty, dla was też mam, widzowie, prezenty, ale wam nie powiem jakie, bo są spakowane. Wow, Patty, co ty tutaj masz? Jakieś fioletowo-czarne?
Ja mam taki duży, to będzie dla ciebie.
Co to jest? Ej, nie wiem, co to może być w środku, ale chciałbym bardzo. Może tam będzie laptop? Ej, chciałbym nowy telefon, iPhone'a albo Samsunga. <laughs> Co ty na to dasz? Za...
Może Mikołaj ci przyniesie.
No, może ci dam.
Ale ja chcę S dwadzieścia cztery za dziesięć tysięcy. Eee, dzień dobry.
Ho, ho, ho!
<gasps> To święty Mikołaj!
Wow, Mikołaj!
To święty Mikołaj!
Prawdziwe.
Bądźcie
Eee, gdzie?
Witam dzieci, byliście grzeczne?
grzeczni mili.
Dzień dobry!
Y, tak, bardzo.
Wit...
Witam, witam bardzo
Ja!
Ja nie mogę,
serdecznie. Widzę, że
Ale...
ja już to nie mówiłam.
prezenty przygotowujecie.
Ale jak pan Mikołaj tak szybko się pojawił? Widziałem pana Mikołaja, że pan lecił tam w gwiazdach i nagle tutaj...
Ja latałem, moje renifery są bardzo, ale to bardzo szybkie.
Jest Rudolf, jest
I jakie
Wow!
Rudolf?
Ale słodziak!
słodkie.
Jak ma na imię?
Wow!
Jak ma na imię?
To jest Kazik, a to jest Stasiek.
A, Kazik Stasiek! Siema Kazik!
Tak jest.
Siema Kazik, dobry.
Ale ładne imiona,
A ja...
Tylko ich nie dotykaj, bo
jakie słodziaki.
A ja...
ugryzą, one nie znają.
Słodzik normalnie, taki słodziak, bejbuś.
Można dać im marchewkę?
Słuchajcie, przywiozłem wam prezenty, pełno prezentów.
<laughs> Daj mi marchewkę. Jo, ile prezentów!
O, wow, to dla nas?
Tak jest, mam wszystkie
Jest, ale super, ale super, ale super.
Ale musieliśmy być grzeczni.
wzięte.
Ale będzie niesamowicie, niesamowicie. Ale czekajcie!
Musicie być grzeczni.
Czekajcie, czekajcie! Stójcie na razie! Nie uwierzycie, kto do mnie napisał! Panie Mikołaju, mamy jeden poważny problem! I Patty oraz...
Co? Kto napisał?
oraz Livia. Słuchajcie, mamy problem bardzo duży, dlatego że od wczoraj do mnie pisze jedna osoba.
Kto to?
Patrzcie na to, kto do mnie pisze tutaj na telefon. Wie, gdzie mieszkam, wie, jakie mamy prezenty, wie, jak, jak mam, jak mam na imię, jak na nazwisko, jaki numer telefonu, wszystko wie i mi pisze, że zepsuje te święta, nie będzie świąt, nie będzie prezentów, nie będzie niczego. Patrzcie na to, kto to jest. I pisze do
To?
O nie, czy to Grinch?
mnie.
To!
Tak, to on, panie Mikołaju, zna pan Grincha? On do mnie wypisuje od...
Nie możemy na to pozwolić, on przyjdzie i rozwali te święta, nie możemy na to pozwolić!
Napisał do mnie, napisał do mnie. Ha, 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 przyjdę po was, rozwalę też Mikołaj... Co? Rozwalę Mikołaja? Panie Mikołaju!
On chce mnie rozwalić? Chyba mu się coś w głowie popsuło, nie pozwolę na to!
Panie Mikołaju! Ale panie Mikołaju, on jest bardzo silny. Grinch jest wysoki.
Właśnie, jest przebiegły.
Grinch jest wyższy od pana. I ode mnie.
Słuchajcie dzieci, musicie mi pomóc, bo inaczej nie damy rady. Mam tutaj parę materiałów, które nam pomoże zbudować tajną bazę, która powinna nas ochronić i tą choinkę razem z prezentami.
Ale co zrobimy? Ale panie Mikołaju, co mamy zrobić? Mm, Okej, dostałem szkło, dostałem ten, ale co z tym mamy zrobić?
Tutaj mam śnieg, tutaj mam śnieżki, będziemy go atakowali z tych śnieżek. Trzymajcie dzieci wszystkie tutaj,
No daj, panie
Dobrze, ale, ale
elegancko.
Mikołaju, daj, daj.
co mamy, co mamy zrobić ze śniegu?
I mamy tutaj...
Jakąś obronę? Po co ten materiał? Po co te, po co?
Tak, dokładnie. Będziemy budowali tajną bazę z tego śniegu i z tego wszystkiego białych materiałów.
<gasps> Tajna baza! Tajna baza przed Grinchem, tak, to świetny pomysł!
Ej, to jest jakiś plan, no,
Bazę!
Zróbmy to, zróbmy to!
zróbmy tajną bazę.
Ej, to będzie genialne, tajna baza!
Ja mam same dobre pomysły. Bierzcie wszystkie materiały, które wam wyrzucam.
Let's go! Panie Mikołaju, panie Mikołaju, a jeszcze chciałbym o coś poprosić.
Dobrze, mam.
Proszę, jedno, tylko jedną rzecz. Jedną rzecz.
O co?
Ja bym chciał poprosić o jedną. To jest taka mała rzecz, ale to trochę mi smutno i trochę się wstydzę, a, ale mogę powiedzieć panu jedną rzecz tylko.
No słucham, słucham, szybko.
Moi widzowie, którzy mnie oglądają, nie klikają mi już tyle łapeczek w górę, nie subskrybują mojego kanału, nie wchodzą codziennie na filmy i pomijają moje odcinki. Kiedyś robiłem sto tysięcy wyświetleń na codziennie, a teraz robię po pięćdziesiąt. Ja nie wiem czemu. Czemu, panie Mikołaju?
Dobrze, porozmawiam z nimi wszystkimi. Powiem im, że prezentu nie dostaną, jeżeli do ciebie nie wejdą.
<laughs> Prezentu nie dostałem. Nie, dobra, ale prezent musi każdy dostać. Ale panie Mikołaju, ja bym chciał w te święta mieć dziesięć tysięcy łapeczek w górę pod każdym filmem.
Jest to do zrobienia, jest to do zrobienia.
Ja też chcę.
Muszę porozmawiać ze wszystkimi oglądającymi i myślę, że zrobimy to.
Jest! O. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, pokażcie tą siłę. Kiedyś Smilandia miała dużą siłę, kiedyś wbijaliście dwadzieścia tysięcy łapeczek, kiedyś, panie Mikołaju, oni normalnie dziesięć, dziesięć tysięcy łapeczek oni wbijali w dwie godziny, a teraz oni mi klikają tylko pięćset łapeczek.
Tak?
No to jest nic.
No to widzowie, musi się to zmienić i to jak najszybciej, bo prezenty, słuchajcie, znikają, znikają, możecie nie dostać.
O, choinka spadła. Nie no, panie Mikołaju, no każdy musi dostać prezenty.
Im więcej łapeczek, tym więcej prezentów.
Dobrze, dobrze, ja żartuję, żartuję, tylko żeby po prostu klikali.
Okej, widzowie, klikajcie łapeczki, pamiętajcie o subskrypcji, a ja dla was przygotuję prezent pod choinkę. Patrzcie, jaką mam fajną, panie Mikołaju, przygotowałem fajną choineczkę, ładna ona jest, napiszcie w komentarzu.
Wow, ale fajna, elegancka.
No, przygotowałem specjalnie po dla moich widzów, dla pana Mikołaja, żeby pod choinkę dostać prezenty.
Podoba mi się, podoba i to bardzo, ładna jest.
No, taką przygotowałem, ona jest śliczna, udekorowałem ją.
Elegancka, tak.
I tutaj są y, też bombki, ja się tak starałem i no właśnie chciałem też jakiś prezent od widzów dostać, ale widzowie... Aj, spada.
Dobra dzieci, musimy się pośpieszyć, bo ten Grinch niebawem przyjdzie i będzie próbował zepsuć te
No
Okej, dobra,
To
święta, zabierze wszystkie
pospieszmy się.
właśnie.
chodźmy lepsze do pracy.
prezenty. Nie możemy na to pozwolić.
Pospieszmy się, pospieszmy się, let's go, let's go, Sigma Boy, let's go! Lecimy, lecimy w te pioruny. Yy, co?
W którym miejscu budujemy?
<laughs>
Tutaj jest jakiś piesek, czekaj, wezmę go na bok. Piesku, piesku, słuchasz się mnie?
O nie!
Chodź, chodź.
Stoi tam, stoi tam! To Grinch przyszedł już!
Gdzie? O nie
Jest!
O
nie!
Widzę go, widzę go, tam jest!
nie! To Grinch omówił! Wiedziałem! Ej, czekajcie! Czekajcie, jeszcze wam coś puszczę! Poczekajcie! Chodźcie, chodźcie tu do mnie, chodźcie tu do mnie!
To!
Musicie go
No.
Słucham.
usłyszeć! On mi wczoraj wysyłał wiadomości głosowe, ja to pokazywałem. Stójcie teraz wszyscy przede mną tutaj. I teraz uwaga, słuchajcie tego! Słuchajcie tego, coś wam teraz opuszczę, coś wam puszczę. Co on do mnie wysyłał, nie uwierzycie, panie Mikołaju? Proszę posłuchać tego.
No, no, zamieniam się w słuch.
To właśnie, to właśnie on wczoraj kradł nam prezenty, ukradł prezent, ja tam miałem telefon,
Co to jest?
Jaki straszny!
ja tam miałem telefon i laptopa za pięć tysięcy o, i o, już nie ma. No ale czekaj, proszę panie Mikołaju, proszę poczekać, ja panu Mikołajowi coś jeszcze puszczę, co on mi wysyłał, proszę, słuchajcie.
Mam wszystkie prezenty, mam wszystkie prezenty, twoje prezenty, mam wszystkie prezenty!
Normalnie wszystkie prezenty ma, wszystkie nasze prezenty ma.
Co? Zabrał ci prezenty?
Jaki on jest wredny!
Już ja się z nim policzę!
Panie Mikołaju, ale to nie wszystko, proszę słuchać to.
Ale fajny tablet!
Słyszy, słyszy pan Mikołaj, nawet tablet.
Tablet, tablet ci ukradł! No nie, ale dobra, mam drugi, ja ci dam, a nie możemy pozwolić, żeby ci ten drugi ukradł.
No i się śmieje, wysyła mi... Wysyła mi takie... Cały czas do mnie pisze, cały czas do mnie wysyła, patrzcie, cały czas. I on od wczoraj mi nie daje spokoju i on mówi, że świąt nie będzie, a ja chcę święta ze wszystkimi, z widzami, ze wszystkimi. Panie Mikołaju, zrobimy coś, damy radę, magia świąt.
Tak jest, damy radę, tylko musicie mi pomóc wybudować tajną bazę.
Dobra, let's go, tajna baza, tajną bazę budujemy, dawajcie, dawajcie, dawajcie dziewczyny.
To róbmy to szybko!
Musimy szybko zbudować tajną bazę, pa, pan Grinch nie zepsuje nam świąt, nie zepsujesz nam świąt, słyszysz?
Szybko!
Nie zepsujesz nam, ty mały. Mm, dobra, dobra, szybko pospieszmy się.
Tak jest,
Zielony
Tajna baza.
budujemy ze śniegu iglo, iglo, iglo.
stworze wredny!
Iglo, iglo róbmy, tak, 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 to jest dobre, on nie przejdzie przez to, to ona będzie twardy, iglo z śniegu.
Robimy iglo!
Dawajcie, dawajcie dookoła, patrzcie, zrobimy tajną bazę, taka tajna baza jeszcze nie była.
Tajna baza z igla.
Let's go! Tajna baza przed Grinchem. Klikajcie łapeczki, widzowie. I teraz tutaj i wpadajcie na mój sklep. Ej, właśnie, pamiętajcie. O, ale to będzie zimno tutaj w tym iglu. A, mi będzie ciepło, słuchajcie, dlatego, że robimy to iglo.
Bo śnieg jest zimny.
Patrz, patrzcie, patrzcie, to jest właśnie takie piękne iglo, ale mi będzie ciepło, dlatego że ja sobie mam koc. Zobaczcie, jaki fajny, cały czas w, siedzę no w kocyku i w czapce. I jeszcze do tego mam rękawiczki, pokażę wam, patrzcie na to. Jeszcze takie fajne rękawiczki, nowa kolekcja, zimowa, świąteczna i nie tylko. Już jest na moim sklepie, sprawdzajcie link w opisie, zapraszam was po fajne takie czapki SmileSlow Team, dołączajcie do naszego teamu, link w opisie smileslow kropka p l, zapraszam, kto by chciał. Dobra, a my teraz let's go, budujemy to iglo. Dawaj, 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 teraz jeszcze...
Iglo powstaje, ja postawię strażników, mam takie bałwany tutaj, one będą nas pilnowały.
O, strażników? Ja! Prawdziwy bałwan!
O! I ja cię, śnieżni pomocnicy!
Oni nas będą pilnowali.
Tak! Ale super, dobra, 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 to, to teraz, teraz tutaj, okej.
Idealnie!
Panie Mikołaju, a co to za skrzynka? Po co ona jest?
No tutaj macie, słuchajcie, narzędzia, które was obronią. Normalnie ta tajna baza
O
Wow!
będzie zabezpieczona.
ja cię!
Ej, mamy pułapki na Grincha, świetnie, tak, trzeba zrobić właśnie pułapki na niego. Weźmy, przygotujmy.
Bierzcie lawę, bierzcie wodę, a ja porozstawiam jeszcze tutaj takich przyjaciół, będą nas pilnować. Tutaj jeden.
Okej, biorę, biorę te rzeczy, wziąłem właśnie pułapki i przed tym Grinchem, który tutaj stoi i się już patrzy, to my właśnie pułapki postawimy. Ciekawe, czy on nie przejdzie i zobaczymy, czy on da radę kontra nasza tajna baza.
Na pewno mu się nie uda.
Tajna baza Świętego Mikołaja razem z nami. Smilandia, let's go! Damy radę. Smilandia zawsze wygrywa. SmileSlow Team.
Oczywiście, że tak.
Dobra, kto jest SmilesLow Team? Napiszcie w komentarzu. Kto jest w teamie SmilesLow? Ale Smilandii. O, Smilandia, tak mamy napisane, bo to nasza piękna, kolorowa wioska. Ale ten Grinch chce wszystko zepsuć! On ma kolor zielony, tylko zielony, a my zielonego nie lubimy. Dobra, weźmy, dajmy teraz tutaj, z tej
Mamy
Ale wredny.
strony.
przyjaciół, którzy nam pomogą.
Okej, dałem tutaj. Mamy przyjaciół, pokaż. Wow, ej, faktycznie, patrzcie, jest, jest przyjaciel. Dzień dobry. O, hello, SmilesLow.
Pełno bałwanów, które będą nawalały Grincha i nie pozwolą mu dojść do naszej bazy.
Jocie!
Ale świetnie, mamy
Armia
O, ekstra.
strażników, bałwanów.
bałwanów!
Bałwany będą nas chroniły, super, yeah. Patrzcie, normalnie bałwany tutaj stoją i będą nas chroniły.
Jocie!
I tutaj pisze, patrzcie, hello SmilesLow, ten bałwan się ze mną przywitał. Dole, elegancko. Jeszcze te pułapki bierzcie i rozstawiamy je. Ja jeszcze miny rozstawię tam dalej, czekajcie.
Dobra.
Tutaj, o, Grinch jest, patrzcie, macha rączką.
Tak jest, pełno pułapek dajemy, pełno pułapek.
A ja kolce.
Ja szybko postawię minę, postawię minę. Tutaj jedną, tutaj drugą, patrzcie, stawiam teraz takie miny. Jak on w nie wejdzie, to one właśnie wybuchną. Tutaj jeszcze postawię, tylko uważajcie, Patty, uważaj, bo tu jest mina. Tutaj jeszcze postawię, tutaj jeszcze postawię.
Widzę, widzę.
Dobra, uważajmy tu, żeby ona nie wybuchła. Dobra, postawiłem troszeczkę min, a one wtedy jak się na nie stanie, to one robią boom. Dobra.
Wow, ale mamy zabezpieczenia.
I teraz jeszcze tutaj weźmy, dajmy kolce. Ała, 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 i to też mnie nabija.
Uważaj!
Dobra, kolce jeszcze postawimy tutaj, kolce, uważajcie, żeby on nie mógł przejść. Tutaj daję takie kolce.
Dobra.
Ja jeszcze po tej stronie
Wiecie co?
Ostrożnie.
postawię.
Muszę się, muszę się za wami postawić i pójdę na niego jako pierwszy. Może nie będziecie musieli się z nim bić i wszystko przetrwa, a ja z nim wygram.
Panie Mikołaju!
Chcesz się dla nas poświęcić?
Chce pan... Pan Mikołaj chce nawalać się z Grinchem? Ale to może być nie...
Tak, dokładnie. Idę, mam duży miecz, więc powinienem wygrać. Trzymajcie za mnie kciuki.
O nie. Dziewczyny, przygotujcie, przygotujcie różne jakieś bronie do, do obrony.
No, no Mikołaju!
Musimy mieć coś do obrony.
Dobra, dobra, szybko.
Dobra, okej.
Dobra, dobra.
Ja idę z nim walczyć.
Panie Mikołaju, uważaj pan! Uwaga, będzie walka!
Dam radę, dam radę. O mnie się nie martwcie, wygram z nim, rozwalę go.
Proszę państwa! Grinch kontra Mikołaj! Patrzcie na to, Mikołaj we własnej osobie z Grinchem. Kto wygra? Idzie na niego, idzie na niego! Patrzcie, Mikołaj jest za mały!
Chodź tu, Grinchu, a masz, a masz, a masz, a masz.
O nie, Grinch jest za duży! Wow, jest wielka bitwa! Jak się nawalają!
Rozwalę cię, nie masz żadnych szans ze świętym Mikołajem, ha, wpadłeś, tak
Wow, mina walnęła! Yo, yo, yo,
Ej, co się dzieje?
jest, tak jest, do bomby, właź.
Grinch zostaje, Grinch zostaje. Dobrze, panie Mikołaju, dobrze! Mocno go tam nawalaj!
Dawaj, Mikołaju!
Nawalam z nim, ała, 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 o nie, o nie, o nie, o nie, nawala mnie, nawala mnie.
Jo, nie! Pan Mikołaj dostał też! O, te miny, to moje miny. Patrzcie, dostaje, dostaje, co tam się nawala?
A, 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 ała, ała,
Panie Mikołaju, uważaj pan!
Za mały!
ała, ała, Grinch mnie nawala, za bardzo, za mocno, za mocno, pomocy.
O nie, panie Mikołaju!
O nie, Mikołaj!
Nie, panie Mikołaju, nie!
O nie!
Panie Mikołaju!
Co teraz?
Zostaliśmy sami.
O, o, Grinch rozwalił pana Mikołaja! O nie, kto nam da prezenty?
O, o!
Kto nam da prezenty za darmo?
No właśnie!
Kto nam mi da telefon, laptopa, komputer za dziesięć tysięcy? Ja chciałem takie prezenty i kto mi da? A samochód? No nie.
Ja też chciałam.
No nie!
No nie, coś ty narobił, panie Grinchu! Mikołaj był dobry, dawał prezenty!
O ty wredny zielony stworze!
Prezenty nam dawał, był miły, był święty. A ty jeden z jeszcze...
Czy ty musisz zawsze wszystko niszczyć?
Dobra, dobra, dziewczyny, dawajcie, dawajcie tę obronę i teraz do nas nie dojdziesz, nam nie zabierzesz prezentów, słyszysz?
Trzymaj.
Patrz, mam prezenty, mam prezenty, patrz, ja tutaj postawię, mam prezenty, zobacz, czekaj, postawię je tutaj, o, mam prezenty, nie weźmiesz, nie wejdziesz, a brrr, nie wejdziesz, okej.
To nasze prezenty.
Tutaj, to nasze prezenty, które będziemy mieć tutaj, patrzcie, tu są nasze prezenty i Grinch ich nie weźmie. Będziemy je bronić, bronimy prezentów w tajnej bazie, zobaczmy, czy on do nas wejdzie. Dawajcie, dziewczyny, teraz różne e, bronie weźmy, okej, uwaga, będziemy się teraz z nim nawalać, proszę państwa.
Ej, on idzie tu.
Tak jest.
Ej, w minę wszedł.
Nabierzemy te różne i teraz chodźcie.
Ho, ho, wybuchło! Ale on się nie poddaje!
O jest, dostaję, dostaję! Dawajcie, dawajcie, nawalamy go, nawalamy go! O masz, o masz!
Szybko brać go!
Strzelamy, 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 dawajcie, dawajcie!
Ej, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
O, Sebek tu jest!
Stop, stop, stop!
O, Sebek, cześć Sebek, pomóż nam, Grinch nas atakuje!
Co jest? Kogo wybijecie?
Grinch nas atakuje.
Zobacz, Grinch, no!
O nie! Grinch przyszedł?
Bierz bronie, są w iglo!
Tak, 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 pomóż nam!
Mamy naszą bazę, dawaj!
Czekajcie, szybko, gdzie macie bronię? Gdzie macie bronię?
W środku!
Szybko biorę i pomagam wam.
Smilandia da radę, ekipa, musimy dać radę wspólnie, rozwalmy go! Sebek, ja, Patty, Livia, chodźcie tutaj i wejdziemy
Tak!
Mam bronię, mam bronię.
razem. Razem w ekipie.
Rozwalimy go!
trzy, dwa, jeden, let's go do przodu!
Na niego!
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, na niego!
Szybko brać go!
A masz ty Grinchu! Ta, ucieka na prawo, na prawo, na prawo! Dawajcie, dawajcie, dawajcie go, dawajcie go!
A masz!
Nawalamy, nawalamy, a masz, a masz, dostaję, dostaję! Nawalamy go z elektryczności.
Bum!
Dobra, niebieskiego, teraz tu. Teraz jeszcze z tego.
Z nami nie wygrasz, słyszysz?
Dawajcie wszyscy!
Uhu, ale dostaję mega mocny damage, patrzcie jak Sebek.
Mocno na niego!
Uważaj na banana! O nie, e, bana, w sensie banana, bałwana.
A masz!
Bałw...
<laughs> Rozwaliłeś bałwana! O nie, on też rozwalił bałwana!
Bałwany biją!
A masz!
Dobrze, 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 ale go nawala, yo, co tu się dzieje?
Z minigana!
Teraz z laseru, z laseru, z laseru, on podchodzi, podchodzi, podchodzi.
Pum, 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 pum!
Ile ma życia?
Uważaj, Smileslow, cofaj się!
O nie, nawala nas, cof, ała, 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 cofać, cofać, do bazy, do bazy, do bazy, do bazy.
A masz!
Chodźcie, cofnijcie się.
Szybko do środka!
Cofamy się, nie nawalaj we mnie!
Uważajcie, uważajcie. Teraz zamkniemy, zamkniemy, zamkniemy. Okej, dobra, nie wejdzie do nas, nie wejdzie. Teraz nawalamy go przez okno, przez okno. A masz, o masz, o masz, obije się z bałwanami, zobaczcie. O nie, bałwany mają ciężko.
Pokonuję wszystkich.
O nie, pokonuje bałwany nasze.
O nie, nasze bałwanki!
O, o. O, ale rozwalił bałwana.
Rozwalił bałwany!
Nasze strażniki.
No nie!
Dawajcie, nawalamy w niego.
O nie, widzi nas, widzi nas!
A masz! Nawalamy w niego! Dostaję, dostaję, ale on jest duży, uważajcie, on
A masz!
A!
wchodzi. O, o, uciekamy. Szybko, szybko, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi.
O nie!
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Szybko, szybko!
Szybko,
Tył, tył, tył,
Ja, ja
szybko, dawaj, dawaj, dawaj!
rozwalajcie.
osłaniam plecy, osłaniam plecy, biję go!
Rozwalajcie, rozwalajcie, rozwalajcie. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O nie, on chce wejść do naszej bazy poważnie. Patrzcie, patrzcie.
Szybko, szybko, szybko!
Próbuję wejść.
To ja ją podpalę, mam takiego, taki sprzęt do
Nie!
O nie, rozwalił wejście!
podpalania!
Nie podpalaj, bo się spa... Albo chyba tak, chyba tak. Ej, biora, on kradnie nam prezenty, patrzcie. Zabiera nam prezenty. No teraz dawaj, Sebek, dawalaj w niego! Tak jest,
Palę!
Dawaj go, Sebek!
dostanie! Dostaje z ognia, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze!
Ale on...
Dobrze, Sebek!
On jest wytrzymały, ten Grinch nie pada, czemu on nie pada? Jo, ale są wytrzymały, zabiera nam prezenty.
Naprawdę jest mocny.
Palę go, palę go!
O nie, już zaraz się skończy Sebek. O, o, dobra, mamy, dobra, mamy problem, co teraz robimy?
Skończyło się.
O nie.
Zabiera nam prezenty, tam dalej jest w środku, dobra, uciekamy, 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 chodźcie, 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 szybko, szybko.
Zaraz zwiewamy!
Szybko.
Dawajcie, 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 let's go, uciekamy. Skryjemy się w domu, dawajcie, zamknę drzwi jeszcze dodatkowo. Dawajcie, dawajcie, chodźcie, Sebek, Livia, okej.
Biegnę, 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 biegnę.
A czekaj, a gdzie jest Patty? Yy, Patty?
E, biegła za mną.
Patrycja, e, gdzie jest Patty?
O nie, złapał mnie!
Biegła za mną, ale nie wiem, gdzie jest.
O nie, tylko nie to!
Pomocy!
Grinch ją trzyma!
A!
O, o,
O nie,
O nie,
trzyma Patty!
trzyma, puść
Patty!
Szybko, szybko, szybko!
mnie, puszczaj mnie, ty niedobry!
Oddawaj Patty, oddawaj ją, oddawaj, oddawaj, dawaj, dawajcie, gonimy ją!
Ała! A!
Sebek, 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 Livia!
Szybko, szybko, szybko za nim!
O nie, tylko zostaw moją dziewczynę Patty!
Pomóżcie!
Patty! On jest za szybszy, jak on szybko biegnie!
Oddawaj ją!
O nie, on bardzo szybko biegnie, nie dogonimy go! Sebek, dawaj, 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 biegnij, rura, szybko, szybko!
Szybciej nie umiem!
O nie, on jest zbyt szybszy, ucieka, ucieka z Patty, co teraz? Uciekł!
Dawaj, gonimy, gonimy, ale on jest za szybki!
On jest za szybki, nie dościgniemy go, patrzcie, jak on szybko biega, o, ale daleko już jest, jak on szybko pobiegł. Wziął Patty na rękach i uciekł z moją dziewczyną, o nie!
Ukradł ją!
Tylko nie to, tylko nie to, co teraz, Sebek, co my zrobimy? Tylko nie to!
Nie wiem, smutno mi!
O nie! Patty została porwana. Ej, jeszcze kamerka mi się rozładowała. Zaraz, gdzie jest moja kamerka? Ej, myślałem, że... Nag... Ej, co się stało z kamerką? Rozładowała mi się. Nie nagrywa kamerka akurat w takim momencie? No nie, i nie ma Patty. Jeszcze kamera mi się rozładowała.
<laughs>
Eee, nieco... Dobra, słuchajcie, gdzie Grinch mógłby zanieść Patty? Gdzie on by mógł ją zanieść? Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć?
Pomyślmy. Czy Grinch ma coś swojego? Czy on potrafi robić coś? Czekaj, czekaj, zaraz, a czy on...
Pomyślcie, burza mózgów.
Czy on nie ma swojej jaskini? Czy on...
Właśnie.
Ej, zaraz, zaraz, może Grinch gdzieś mieszka? Widzowie, potrzebujemy waszej pomocy, słyszycie? Waszej! I weźcie razem z nami, poszukajmy wspólnie Patty! Wy też ją poszukajcie! Wpisujcie, nie wiem, na YouTubie Patty, Patty Grinch, gdzie jest Patty? Gdziekolwiek. Szukamy ją na Facebooku, YouTubie, gdzie tylko chcecie. Musimy znaleźć Patty! Razem wspólnie!